Każdego dnia na całym świecie setki tysięcy osób, aby schudnąć, zaczynają biegać. Jak się okazuje, dziewięćdziesiąt procent z tych osób po kilku miesiącach nadal waży tyle samo. Dlaczego? Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Okej, opina się. Także siema YouTube, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o treningu cardio. Jak wiecie, wakacje zbliżają się wielkimi krokami, każdy z Was chce, gdzieś tu ma w myślach tą redukcję, chce schudnąć. Także dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, kiedy robić te cardio, czego nie robić, czego unikać, jakich błędów się wystrzegać i tak dalej. Także sobie na to wszystko odpowiemy. Oczywiście cały film będzie stworzony na podstawie badań naukowych, które oczywiście macie w opisie filmu, żeby nie było, że sobie to wszystko wymyśliłem. Także zaczynamy od obalenia kilku mitów, które krążą w internecie, bo naprawdę aż żałuję, że słuchacie tego, bo można się nieźle pogubić. Także zaczynamy od pierwszego mitu, jakim
Jest wykonywanie treningu cardio przed śniadaniem.
Rano zawsze, na pusty żołądek.
w dwa tysiące czternastym roku przeprowadzono fajne badanie. Brad Schoenfeld wziął dwie grupy osób. Jedna robiła cardio przed posiłkiem, druga po posiłku. Jak wyszło, nie ma żadnych różnic, jeśli chodzi o utratę tkanki tłuszczowej. Ja wiem, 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 jak pójdziecie na siłownię i zapytacie się największego kolesia, co jest lepsze, czy na czczo, czy po posiłku, on ci powie, że na czczo. Jest to związane z tym, że jeśli masz mało tkanki tłuszczowej, załóżmy cztery do pięciu procent tkanki tłuszczowej, wtedy masz mało kwasów tłuszczowych w twojej krwi i musisz jakoś zmobilizować ten tłuszcz, co wtedy trening na czczo przydaje się właśnie w tym momencie. Ale jeśli jesteś przeciętnym Kowalskim, takim jak ja, masz dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści procent tkanki tłuszczowej, masz na tyle dużo tych kwasów tłuszczowych w twojej krwi, że nie ma znaczenia, czy ty zrobisz trening cardio na czczo, czy po treningu, bo i tak nie musisz mobilizować tego tłuszczu, tak właśnie jak kulturysta, i tak przepalisz te trójglicerydy. Także pierwszy mit obalony, lecimy do drugiego.
Trening cardio, który powinien trwać minimum dwadzieścia pięć minut.
Drugi mit wynikający chyba z braku wiedzy na temat fizjologii ludzkiego ciała, mianowicie to, że musicie biegać teoretycznie dwadzieścia pięć minut i dopiero po tym czasie nagle zapala się magiczna lampka w waszym ciele, że zaczniecie spalać tłuszcz. A więc, żeby było jasne, to jak długo biegacie nie ma po części wpływu, po części mówię po części, bo zaraz do tego przejdziemy, wpływu na to, czy spalacie tłuszcz czy węglowodany. Największy wpływ na to ma wasza intensywność wysiłku, czyli weźmy sobie dwie grupy osób, jedna, która biegnie sprintem, a druga, która biegnie maraton. Także weźmy sobie na pierwszy rzut oka sprintera, który biegnie szybko. Jeśli biegniecie około sto procent waszego wysiłku maksymalnego, tętna maksymalnego, wtedy około sto procent czerpiecie tej energii z węglowodanów. Za to jeśli jesteście maratończykiem, nie potrzebujecie tej energii od zaraz, bo nie macie jakichś zrywów, tylko biegniecie jednym tempem przy około sześćdziesięciu pięciu procentach tętna waszego maksymalnego, to około sześćdziesiąt procent energii z tłuszczu wtedy pozyskujecie. Zatem to, co przed chwilą powiedziałem, potwierdzałoby po części fakt, że musicie biegać w przedziale około sześćdziesiąt pięć procent tętna maksymalnego, żeby jak najwięcej tego tłuszczu przepalić, bo aż około sześćdziesiąt procent.
Powiedzmy sobie w ogóle najpierw, jaki my w ogóle ten tłuszcz palimy podczas biegania. Jest coś takiego jak I M T G, czyli to jest po prostu tłuszcz, który macie pomiędzy włóknami mięśniowymi i to tak naprawdę ponad połowa tego tłuszczu jest palona, a nie tego, którego byście chcieli się pozbyć, czyli załóżmy na waszym brzuszku, na waszych łydkach czy na waszych boczkach. To tak nie jest, tak pięknie to, to tylko w bajkach. No i właśnie, wielka wojna w internecie. Co jest lepsze? Interwały, a może HIIT, a może tabata, a może zwykłe cardio, a może zwykłe chodzenie? Co jest tak naprawdę najlepsze i co spala najwięcej tłuszczu? Moim zdaniem jest to najgłupsza debata, jaką słyszałem. Jakbym widział to w telewizji, to bym kliknął czerwony przycisk na pilocie, bo <laughs> zupełnie nie ma znaczenia, ile tłuszczu spalacie podczas danego wysiłku fizycznego i już wam mówię dlaczego. W dwa tysiące czwartym roku przeprowadzono fajne badanie i pozwolę sobie przytoczyć abstrakt, w którym mówi nam, że wykorzystanie źródeł energii mięśni w trakcie aktywności fizycznej nie ma odniesienia w ich dobowej oksydacji, wydatku energetycznym, masie ciała i jego kompozycji. A więc co nam to mówi? Że nieważne, czy korzystacie w większości energii z tłuszczu, czy w większości energii z węglowodanów podczas wysiłku fizycznego, bo to i tak nie ma odniesienia do całodobowej oksydacji waszego tłuszczu. Czemu tak jest? Nie powiem. Wasz organizm po prostu jest na tyle inteligentny, że jeśli korzysta w większości energii z tłuszczu podczas wysiłku fizycznego, to potem w, gdy siedzicie, gdy nic nie robicie podczas spoczynku, większość energii będzie pozyskiwana z glukozy i vice versa. Zatem na cardio, na każdą aktywność fizyczną nie powinniśmy patrzeć przez pryzmat tego, ile ona tłuszczu spala, tylko patrzeć jako takie narzędzie do spalania energii z waszych kalorii, żebyście stworzyli sobie deficyt kaloryczny, bo właśnie on będzie determinował to, czy wasza waga, waga będzie spadała w dół i będziecie palić tłuszcz, czy nie. No i właśnie tutaj pojawia się problem, bo większość ludzi, która chodzi robić cardio na siłowni i biega jak te chomiki na bieżni, po takim bieganiu, załóżmy pobiegają sobie pół godziny, spalą te trzysta kalorii, idą do lodówki na siłowni, klikną sobie tam dwanaście, zapłacą trzy złote i wyjmują batonika, który ma trzysta piętnaście kalorii. <laughs> Kurde, ej. Koleś biegał pół godziny po to, żeby potem w minutę zjeść coś, na co pracował pół godziny. No to...
Boże, czy ty to widzisz?
No i właśnie to jest ten największy problem, że ludzie nie liczą kalorii, nie są świadomi tego, ile jedzą, a tak naprawdę wcale nie trzeba robić cardio, żeby spalać tłuszcz, bo tłuszcz spala wasz deficyt kaloryczny, a nie cardio. Cardio jest tylko narzędziem, jak już powiedziałem. Ok, zatem jak to działa? Pewnie wiecie, że jeden gram tłuszczu ma siedem kilokalorii, zatem jeden kilogram tłuszczu ma siedem tysięcy tych kilokalorii, czyli ten tłuszcz pod waszą skórą, ten kilogram, którego chcecie się pozbyć, ma siedem tysięcy kalorii, ma taką pulę energii. I żeby pozbyć się tego kilograma tłuszczu, musicie stworzyć sobie deficyt kaloryczny o wartości siedmiu tysięcy, czyli załóżmy wasze zapotrzebowanie trzy tysiące kalorii i codziennie sobie biegacie i spalacie trzysta kalorii, biegacie czy tam chodzicie, cokolwiek, czyli macie dzienny deficyt trzysta. Pomnóżmy to przez siedem razy, czyli przez tydzień, czyli tworzycie około dwa tysiące kilokalorii deficytu tygodniowo. Jak wiecie, siedem tysięcy to jest jeden kilogram tłuszczu. Zatem po około trzech i pół tygodnia spalicie jeden kilogram tłuszczu przy założeniu, że paliliście podczas biegania trzysta kilokalorii dziennie. Robiliście to w kółko, w kółko przez trzy i pół tygodnia każdego dnia i jedliście ciągle tyle samo, czyli trzy tysiące kalorii. Mam nadzieję, że to zrozumieliście. Ok, jak już powiedziałem, cardio samo w sobie nie spala tłuszczu, zatem nie musimy go robić, żeby spalać tłuszcz, tak? Ale jest bardzo fajnym narzędziem na redukcji i już Wam mówię dlaczego. Jeśli weźmiemy sobie taką kobietę, która ma bardzo wolny metabolizm i ona nie może chudnąć na tysiąc pięćset kalorii, to tak naprawdę to jest bardzo mało i jej posiłki są bardzo małe, są niesatysfakcjonujące i w przypadku, kiedy ona sobie zacznie robić to cardio, będzie mogła jeść więcej, będzie mogła nałożyć więcej na talerz, będą te posiłki lepsze, większe, bardziej sycące i dlatego cardio jest fajniejsze, bo mimo tego, że jemy więcej, możemy nadal palić tłuszcz, bo tworzymy sobie głębiej ten deficyt. Także jeśli już wiecie, że cardio spala kalorie, a nie tłuszcz, patrzymy na to, jaki wysiłek cardio jest najlepszy, jeśli chodzi o spalenie kalorii, jak najwięcej kalorii spalicie, w jakim wysiłku, w jak najkrótszym czasie, bo to jest przydatna informacja. Zacznijmy od pierwszej pozycji, którą polecam każdemu.
Oh, okay, I see what you did there.
Mam na myśli chodzenie. Wasz organizm spala tyle kalorii, ile wynosi wasza waga ciała w kilogramach na jeden kilometr, który przejdziecie. Załóżmy, ja ważę dziewięćdziesiąt kilogramów, więc po przejściu jednego kilometra pieszo spalę dziewięćdziesiąt kilokalorii. Czyli załóżmy, ja robię siedem tysięcy kroków dziennie, nawet dziesięć tysięcy kroków dziennie i to już tworzy mi, nie wiem, trzysta czterysta kilokalorii deficytu przez samo chodzenie, a weźcie doliczcie jeszcze do tego cardio, także wow. No to jest właśnie to. Chodzenie naprawdę polecam. Jak jedziecie gdzieś samochodem do pracy albo do szkoły, polecam wam wziąć, założyć buty i po prostu się przejść. Kupcie sobie ładne buty, pochwalcie się wszystkim na osiedlu, jak idziecie, że macie ładne buty i wyjdziecie na tym lepiej. Drugą opcją jest bieganie i bieganie spala tyle kalorii, co chodzenie na tym samym dystansie czasu, ale wiadomo, że szybciej przebiegniecie niż przejdziecie. Osobiście nie polecam do końca biegania, gdyż obciąża dużo stawy i wasze mięśnie, pojawiają się mikrourazy po takim bieganiu, szczególnie jeśli cały czas próbujecie być lepsi w bieganiu, wtedy stajecie się coraz gorsi w treningu siłowym. Jeśli biegacie, obciążacie wasze stawy, mięśnie ud i tak dalej. Jeśli na następny dzień macie trening ud, generalnie macie jakieś przysiady i tak dalej, to na pewno nie będziecie w stanie tyle wykonać, jeśli byście tego nie zrobili. Do tego większość ludzi ma złe buty do biegania, ma złą technikę biegania, ma nadmiar kilogramów na sobie, przez co jeszcze bardziej obciąża te stawy i tak naprawdę robicie sobie krzywdę fizycznie, mimo tego, że chudniecie. Zatem ja w takim przypadku bym bardziej polecał rower albo orbitrek stacjonarny, coś takiego, żeby nie uderzać tymi nogami o podłoże i żeby nie niszczyć sobie tych stawów, szczególnie jeśli macie nadwagę. Moim zdaniem, żeby spalić jak najwięcej kalorii w jak najmniejszym ilości czasu, nawet nie moim zdaniem, po prostu to jest na logikę, to wsiadacie sobie na rower i robicie interwały, czyli siadacie i pedałujecie z całej siły jak najszybciej przez jakiś tam okres czasu, załóżmy trzydzieści sekund, potem znowu przez trzydzieści sekund pedałujecie wolniej, odpoczywacie Znowu, znowu, znowu i znowu wolniej, wolniej. To się nazywa interwał. Wiadomo, że te przedziały czasowe wynikać będą od poziomu waszego zaawansowania. Przewagą takich interwałów oczywiście będzie to, że w czasie pięciu minut spalicie tyle kalorii, co byście przeszli podczas czterdziestu minut, a byście przebiegli podczas dwudziestu minut załóżmy, więc no już skracacie ten czas już dosłownie do minimum. Oczywiście możecie robić wszystko, możecie pójść do jump parku skakać, możecie pływać na basenie, możecie jeździć na rowerze, możecie grać w koszykówkę, w piłkę nożną, możecie uprawiać seks.
Oh, okay, I see what you did there.
Możecie robić wszystko, co spala kalorie, ale najważniejsze i tak będzie wszystko to i będzie się wszystko sprowadzało do jednego najważniejszego, czyli do deficytu kalorycznego. Jeśli będziecie robić nie wiadomo ile tego cardio, a nie będziecie pilnować michy, to i tak przytyjecie albo nie, nie będziecie mieli żadnych rezultatów, bo uwierzcie mi, łatwiej jest nie zjeść czegoś, niż to potem nadrobić. Także mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik, zrozumieliście, dlaczego większość ludzi nie osiąga tych efektów. Zwracajcie uwagę na dietę, a cardio niech będzie takim narzędziem do tego, żeby pogłębiać ten deficyt. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Jeśli nie, no to pytajcie w komentarzach. Tak w ogóle to dzięki Wam za to, że łapkujecie ostatnie filmy i komentujecie, że między nami zachodzi jakaś interakcja, że subujecie, mega mnie to jara, także kto jeszcze nie subuje, niech zostawi suba i łapkę w górę. Tymczasem widzimy się w kolejnych filmikach, mam nadzieję w weekend, także trzymajcie się na razie, cześć, idźcie biegać, bo będziecie ulani w wakacje. <laughs> Elo.